Drodzy miłośnicy tajemnic, poszukiwacze przygód i odkrywcy nieznanego. Przez ostatnie miesiące odbyliśmy niezwykłą podróż. Podróż, która zaprowadziła nas do serca największych tajemnic naszej planety. Przekopaliśmy setki źródeł, przeanalizowaliśmy legendy i zmierzyliśmy się z faktami. Dziś, z ogromną dumą i ekscytacją, dzielimy się z wami owocami tej pracy. Zapraszamy na premierę naszego najnowszego i najbardziej ambitnego projektu na blogu. To nie jest zwykły cykl artykułów. To kompletna, licząca ponad czterysta stron saga, bogato ilustrowana ponad pięćset grafik i zdjęć, zwieńczona potężną mini-encyklopedią zawierającą ponad trzysta haseł. To najbardziej kompleksowe opracowanie tego tematu, jakie kiedykolwiek stworzyliśmy. Wyruszcie z nami w podróż przez kontynenty i tysiąclecia, by odkryć tajemnice Dolnego Śląska. Naszą podróż zaczniemy od prawdziwej kolebki tajemnic. Zbadamy pradawne kalti na Górze Ślęży, zejdziemy do mrocznych podziemi projektu R I S i przeanalizujemy energetyczne zagadki Karkonoszy oraz Gór Izerskich, odkrywając sekrety licznych zamków, twierdz i zapomnianych kopalń, które tworzą niezwykłą mapę energetyczną regionu. Ikony polskiej mocy. Przemierzymy kraj wzdłuż i wszerz, by zgłębić tajemnice czakramu wawelskiego, duchową potęgę Jasnej Góry i pogańsko-chrześcijańskie dziedzictwo Łysej Góry, a także zbadać zagadkowe kamienne kręgi na Pomorzu czy mazurską piramidę w Rapie. To tylko kilka z wielu przystanków na naszej trasie po niezwykłej Polsce. Globalne węzły energetyczne. Wybierzemy się w podróż do najpotężniejszych miejsc mocy na świecie, od piramid w Gizie i Stonehenge, przez świątynię Angkor Wat i Teotihuacan, po święte góry Azji jak Kailas czy australijskie Uluru. Nasza podróż zaprowadzi Was również w dziesiątki innych miejsc, o których istnieniu być może nie mieliście pojęcia. Legendarne artefakty. Przyjrzymy się historiom przedmiotów, które miały zmieniać bieg historii, od włóczni przeznaczenia, świętego Graala i Arki Przymierza, po japońskie regalie cesarskie czy nordyckiego Mjolnira. Pełna lista jest znacznie dłuższa, a ich historie jeszcze bardziej fascynujące. Mroczne poszukiwania i tajne służby. Odkryjemy, jak Trzeci Rzesza i jej organizacja Ahnenerbe poszukiwały dostępu do starożytnej mocy oraz jakie niekonwencjonalne badania, broń psychotroniczna, zdalne postrzeganie prowadziły wywiady supermocarstw podczas zimnej wojny. Folklor, duchowość i odpowiedzialność. Zanurzymy się w lokalne legendy o strażnikach, skarbach i klątwach, przyjrzymy się współczesnym ścieżkom duchowym czerpiącym z energii tych miejsc i zastanowimy się, jak świadomie i odpowiedzialnie można z nimi obcować. Interaktywna mapa mocy i linii Ley. Po raz pierwszy prezentujemy specjalnie przygotowaną, interaktywną mapę, na której zaznaczyliśmy sto trzydzieści sześć miejsc mocy z Polski i ze świata, a także trzydzieści dziewięć linii mocy i przeanalizowaliśmy ich rzekome połączenia energetyczne. Odkrywaj, badaj i planuj własne podróże. Skąd pomysł na taką serię? Podobnie jak nasz poprzedni cykl o dolnośląskich technologiach wojennych, również ten materiał wyrósł z dogłębnych badań prowadzonych na potrzeby naszego opowiadania w labiryncie tajemnic Dolnego Śląska. Ogrom zgromadzonych informacji, analiz i odkryć, dokonanych także przy wsparciu zaawansowanych narzędzi A I, okazał się tak fascynujący, że postanowiliśmy stworzyć z niego odrębną, bogatą bazę wiedzy. Każdy wpis w rzetelny sposób przedstawia temat, oddzielając fakty od mitów, ale jednocześnie nie odbierając tym miejscom ich niezwykłej aury tajemnicy.